Witam Cię w podcaście W stronę siebie. Jeśli pragniesz podążać drogą własnego szczęścia, odkrywać siebie i nade wszystko przestać odkładać swoje życie na później, to jesteś we właściwym miejscu. Z tej strony Beata Biegała. Zapraszam Cię do wspólnej podróży przez zmianę. Moja droga, witam Cię dzisiaj bardzo, bardzo serdecznie w tym wyjątkowym dla mnie odcinku, dlatego że ten odcinek sponsorowany jest przez moje urodziny. Jutro kończę czterdzieści trzy lata i chciałabym dzisiaj podzielić się takimi dziesięcioma bardzo ważnymi lekcjami dotyczącymi rozwoju osobistego, które w mojej opinii, e, są naprawdę ważnym, e, ważnym fundamentem tak naprawdę całej naszej zmiany, bo zmiana sama się, e, nie dzieje. Ona się oczywiście dzieje poza nami, ale ta zmiana, której my oczekujemy, której my chcemy, wymaga naszego zaangażowania. Więc chciałabym, żebyś wysłuchała sobie tego odcinka i stworzyła z niego taki, taką bazę, taki fundament, takie miejsce, do którego będziesz wracała w momencie, kiedy będziesz czuła, że w twoim życiu dzieje się gorzej, że z jakiegoś powodu jest ci trudniej zadbać o siebie, być przy sobie i przede wszystkim, e, przede wszystkim w momentach, kiedy następuje tak zwane, ja to nazywam wywalenie, czyli kiedy emocje, niewspierające emocje, niewspierające myśli zaczynają nas zwyczajnie bojkotować na tej naszej drodze zmiany. Więc zapraszam Cię do wysłuchania tego wszystkiego i oczywiście, moja droga, zrób sobie notatki, bo ten podcast, ten odcinek jest moim prezentem na moje urodziny dla Ciebie. Czyli zebrałam w tym odcinku najważniejsze elementy, bez których Twoja zmiana będzie, y, będzie jak ten chomik w karuzeli, tak? Będziesz kręciła się w kółko i nic, nic z tego, mm, nie będzie, nie będzie rezultatów, bo idziemy po rezultaty, a nie robimy rozwoju dla samego rozwoju. Więc jaka jest moja pierwsza lekcja? Rozwój osobisty nigdy się nie kończy. Cały dzień to praca nad sobą. Mówię cały dzień i całe nasze życie. Rozwój osobisty nigdy się nie kończy. Kiedy budzisz się rano, powinnaś już budzić się z intencją tego, że ten dzień będzie dla ciebie wspaniały, będzie cudowny, że to jest dzień pełen możliwości i tak naprawdę, że każdy dzień jest szansą na nowe, jest szansą na zmianę. Dlaczego powiedziałam, że cały dzień to praca nad sobą? Praca nad sobą, czyli ta praca nad naszą zmianą, nad naszymi celami, nad, y, realizowaniem naszych marzeń odbywa się przez cały dzień.
Zmiana nigdy nie nastąpi, jeżeli to będzie, mm, to będzie wyglądało w ten sposób, że na przykład rano zrobisz jakieś swoje nawyki, ja o nawykach powiem Ci jeszcze w innej lekcji, później wieczorem zrobisz jakieś tam swoje nawyki, a tak naprawdę pomiędzy tymi dwoma wydarzeniami przez cały dzień będziesz na tak zwanym autopilocie. Co to jest ten autopilot? Autopilot to jest tak naprawdę nasza zaprogramowana podświadomość, która nami steruje. Wszystko to, co jest zaprogramowane w Twojej podświadomości, rządzi Twoim życiem. I nie ma znaczenia, czy te, czy te programy, przekonania są wspierające dla Ciebie, czy są niewspierające, to one będą decydowały o tym, w jaki sposób myślisz, jakie podejmujesz decyzje, w jaki sposób się zachowujesz, jakie masz doświadczenia każdego dnia i jak się czujesz z tym wszystkim. Czyli mówię tutaj o takiej pętli, która, pętli myślenia i czucia, która jeżeli nie jest, nie jest uświadomiona i nie jest praktykowana w takiej pełnej świadomości, to powoduje to tyle, że jesteśmy na tym automacie, jesteśmy, jesteśmy na takim autopilocie, który decyduje za nas. I my możemy sobie mówić oczywiście, że mamy wolną wolę, że to jest takie cudowne, że to jest tak fajne, że możemy o sobie decydować. Niemniej jednak, jeżeli pozwala, żeby to twoje, twój autopilot decydował za ciebie, to tak naprawdę no nie ma tutaj tej wolnej woli. Wolna wola powstaje w momencie, kiedy jest pełna świadomość tego, co się dzieje we mnie, co się dzieje na moim zew-, na, na moim zewnętrzu, czyli w moim życiu fizycznym i tak naprawdę wtedy mogę decydować świadomie, wtedy mogę wybierać świadomie myśli, które chcę myśleć, mogę wybierać, jak ja się chcę w określonej sytuacji, w określonych, e, momentach mojego życia zachować, jakie ja chcę tak naprawdę tworzyć doświadczenia i jakie ja chcę czuć emocje. To jest wtedy wolny wybór, tak? To jest ta wolna wola. Natomiast jeżeli nie robisz tego świadomie, to jest tylko taka, takie pozory, które my sobie mówimy, tak, mamy wolne wo-, ma-, mamy wolną wolę, to ja decyduję o moim życiu i tak dalej, i tak dalej. Tylko co z tego, że wiesz, że masz wolną wolę, jak two-, twoim życiem rządzi twoja podświadomość. Przemyśl to sobie. To jest pierwsza lekcja. Druga lekcja, mm, no właśnie, to jest taki temat, który, e, nad którym sama bardzo długo pracowałam. Kiedy mówisz, że nie możesz, to tak będzie. Kiedy uznasz, że możesz, to wszystko się zmienia. Wszystko tak naprawdę zależy od tego, na ile ty sama sobie pozwolisz eksplorować własne życie i przede wszystkim własny potencjał i na ile pozwolisz sobie odkrywać, e, i doświadczać tego wszystkiego, co gdzieś tam na ciebie czeka. Jeśli mówię o tym, że kiedy mówisz sobie, że nie możesz, to tak będzie, to mam na myśli to, że jeżeli nie podejmiesz decyzji, okej, Moje życie dzisiaj wygląda tak, jest mi niefajnie, mam bardzo dużo trudnych relacji wokół siebie, za mało zarabiam, jest mi źle w moim, nie wiem, w moim najbliższym otoczeniu, nie czuję wsparcia, nie mam dla siebie czasu, wszystko mnie gdzieś tam wytrąca z równowagi, e, mam wrażenie, że cały czas chodzę sfrustrowana, nieszczęśliwa, niezadowolona. To są takie cytaty, wiesz, które czy-, cytuję Ci tak naprawdę na podstawie tego, co najczęściej słyszę od moich klientek. To jeżeli masz w sobie taki wewnętrzny monolog, albo jeszcze nie daj Boże, taki zewnętrzny molo-, monolog i tak do siebie mówisz, i tak mówisz do innych ludzi, tak, to rzeczywiście potwierdzasz tylko to, że chcesz tego więcej, tak? Czyli uznajesz, potwierdzasz to, że nie możesz sięgnąć po niczym nic więcej i to, czego doświadczasz w tej chwili, w tym momencie, jest tą jedyną prawdą, e, która się w twoim życiu dzieje i która będzie się działa. I tak naprawdę naukowcy mówią, że w naszym umyśle, e, w trakcie doby pojawia się od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu tysięcy myśli, a dziewięćdziesiąt procent z tych myśli to są myśli, które już w naszym życiu były. I zobacz, jeżeli myślisz bardzo dużo o tym, że jest ci w życiu źle, że ci ludzie to są wredni, że do niczego się nie nadajesz i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, to zobacz, czy to czasem nie jest myśl, którą myślałaś wczoraj, tydzień temu, dwa tygodnie temu i tak dalej. Jeżeli twoje myślenie, twoja pętla tak naprawdę myślenia, czucia osadzona jest cały czas w twojej przeszłości, bo to, co myślałaś wczoraj, jest już twoją przeszłością, to tak naprawdę odbierasz sobie szansę na zmianę, odbierasz sobie szansę na rozwój. I nie ma znaczenia, że ty bierzesz udział w wielu live'ach, chodzisz na webinary, na szkolenia. Jeżeli twoje myślenie się w żaden sposób nie zmienia i cały czas jesteś w tej swojej pętli niewspierających myśli, niewspierających decyzji, niewspierających zachowań, niewspierających doświadczeń i emocji, to nic się w twoim życiu nie zmieni. E, może się zmienić na gorsze, tak? Może się zmienić na gorsze, bo będziesz coraz bardziej sfrustrowana, ale na lepsze? No niestety, niestety nie. Natomiast to od ciebie zależy, czy ty, y, czy ty będziesz siedziała w tym nie mogę, nic się nie zmieni, musi tak być, czy jednak podejmiesz decyzję, żeby przekierować swoje skupienie na inne tematy. Na przykład mogę, spróbuję, zobaczę, co mi to przyniesie, z ciekawością, bo możesz powiedzieć sobie, możesz sobie stworzyć taką moją ulubioną afirmację, mm, e, wszechświecie, zaskocz mnie najlepszą wersją mojego życia, mojego marzenia, mojej potencjalnej przyszłości. I kiedy wychodzimy z poziomu zaciekawienia, kiedy przekierowujemy nasze, mm, nasze skupienie na inne tematy niż te, które towarzyszyły nam dotychczas, to nagle okazuje się, że moje myślenie się zaczyna zmieniać, bo zaczynam coraz więcej czasu myśleć o tym, czego ja chcę, a nie czego ja nie chcę. Zaczynam myśleć, okej, to jak ja mogę to zrobić, żeby to coś osiągnąć, żeby po to coś sięgnąć, w jaki sposób ja mogłabym, e, zmie-, z-, zrealizować to marzenie, zrealizować ten plan? Co ja mogłabym tak naprawdę zrobić dla siebie? Kiedy zaczynasz zadawać sobie te pytania, to zaczynają się pojawiać też po-, odpowiedzi. I te odpowiedzi bardzo często pojawiają się pod wpływ, w, w, w formie takich wspierających, dobrych dla ciebie myśli. I co się dzieje, jak ty masz inne myśli niż dotychczas, jak pojawiają się w twojej głowie wspierające myśli, bo na przykład pracujesz z afirmacjami i pracujesz jeszcze z innymi nawykami i jest ci naprawdę z tym dobrze, czujesz, że ta energia twoja rośnie, to co się dzieje? Podejmujesz inne decyzje. Te decyzje bardzo często wpływają na to, że zaczynasz zachowywać się inaczej, czyli już nie jesteś taką obrażoną dziewczynką, która siedzi gdzieś tam w kącie i czeka, aż ktoś jej coś da, tylko przejmujesz kontrolę nad swoim życiem, bierzesz za nie odpowiedzialność i zaczynasz mówić, okej, to co ja mogę zrobić? I zaczynasz po prostu mieć inną postawę w ogóle w całym swoim życiu. Zaczynasz zachowywać się inaczej. A to powoduje, że to twoje doświadczenia zaczynają mieć wydźwięk pozytywny, zaczynasz się też czuć lepiej w swoim życiu i to nakręca kolejne pozytywne myśli, bo ty zaczynasz doświadczać swoich małych, prywatnych sukcesów. I ja wiem, że słowo sukces jest takim słowem, które nas bardzo często wywala. Bardzo często nie chcemy myśleć o naszym życiu w kategoriach sukcesu, bo nawkładano nam kiedyś do głowy, że trzeba być pokornym, że trzeba być małym, że trzeba się nie wychylać, tak? Bo przecież jak sukces, to, to ktoś mnie zauważy, to ktoś mnie zacznie oceniać i tak dalej, i tak dalej. Pamiętaj, że każda najdrobniejsza rzecz, którą robisz w swoim życiu, jest twoim sukcesem. Wszystko to, co ci się udaje, wprowadzenie nowego nawyku, zmiana nastawienia do jakiejś osoby, do jakiejś sytuacji, to wszystko jest twoje, twoje życie i twój sukces, więc ty masz prawo doświadczać tego sukcesu, masz prawo eksplorować swój własny sukces, ty masz prawo cieszyć się swoim własnym sukcesem. I to jest najważniejsze, żebyś to zrozumiała, bo jeżeli dzieje się w twoim życiu coś pozytywnego, coś fajnego, właśnie wprowadzasz nowy nawyk, realizujesz jakiś mały cel, przeczytasz książkę od deski do deski i masz bardzo dużo wglądów na ten temat i mówisz sobie, że to jest w ogóle bez sensu, to za chwilę to nie stań, to nie będzie twoją trwałą zmianą. Ty musisz to podbijać, ty masz prawo się z tego cieszyć, tak? Powiedzieć sobie, wow, to jest niesamowite, że ja to zrobiłam. Tylko dlaczego my się tak często, mm, dlaczego my się tak często nie chwalimy, nie cieszymy? Bo się porównujemy do innych ludzi. A porównywanie się jest takim pierwszym, powiedziałabym, krokiem do piekła, tak? Do twojego osobistego piekła porażek. Bo jak się porównujesz z kimś innym, to zawsze wypadasz gorzej, więc przestań się porównywać.
Trzecia lekcja. Zmiana to nie jest czekanie na lepsze jutro. Zmiana jest działaniem. Dzia- zmiana jest podjęciem akcji. Kiedy czekasz na lepsze jutro, kiedy mm, tłumaczysz sobie, że okej, dzisiaj w moim zewnętrznym świecie jest tak, że no mam dużo pracy, prowadzę jakiś ważny projekt, mam tam opóźnienia, a moje dzieci mają, nie wiem, tutaj mi dziecko choruje, tutaj coś się dzieje, tutaj znowu jest jakaś akcja ważna i zaczynasz sobie myśleć, okej, to teraz mój rozwój być może, to teraz ja muszę się zająć tymi tematami, tak? Potrzebuję zająć się tym, co teraz gdzieś tam tym, tym gaszeniem pożarów, o, tego słowa mi brakowało, muszę zająć się tym gaszeniem po-, pożarów i znowu to są te sytuacje zewnętrzne, które nam mówią, odłóż teraz ten rozwój, teraz tego nie rób, zrobisz to jutro, przecież dzisiaj jesteś taka zmęczona, dzisiaj się tak napracowałaś, ty dzisiaj tyle kilometrów przejechałaś, a ty będziesz, nie wiem, wstawała wcześniej jutro i tak dalej, żeby coś tam, jakieś nawyki bez sensu, przecież ty masz prawo się wyspać, masz prawo w ten sposób zadbać o siebie. I okej, o zadbaniu o siebie ja powiem w innej, w innej lekcji, natomiast y, to są wymówki. To są zwyczajnie wymówki. Zmiana, najlepszy dzień na zmianę, najlepszy czas na zmianę jest zawsze dzisiaj, nie jutro, nie za tydzień, dzisiaj. Dzisiaj jest tym momentem, który, który może zmienić wszystko w twoim życiu, jeżeli tylko sobie na to pozwolisz. Jeżeli uznasz, że to jest głupie, że to jest niewłaściwe i posłuchasz tych wymówek, będziesz bardziej skupiona na tym, co na zewnątrz, niż na tym, co wewnątrz, to będziesz, yy, będziesz strzelała sobie w kolano, w piętę, nie wiem, w co tam jeszcze możesz sobie strzelić po drodze, ale to mniej więcej będzie tak wyglądało, że to będzie cię sabotowało. Te wymówki, które się pojawiają, które wynikają z tego naszego świata zewnętrznego, są właśnie, są, są wymówkami, które, po, które tak naprawdę powodują, że my odkładamy siebie na później, odkładamy wszystko to, co jest dla nas ważne, tak? Wszystko to odkładamy. Więc przestań odkładać siebie na później i dzisiaj podejmij działanie. Dzisiaj podejmij działanie, z którym być może zwlekasz już długi czas. Wiesz, że na przykład warto by było chodzić na te spacery codziennie, ale sobie patrz, patrzysz za okno i myślisz sobie, hmm, przecież tak szaro, tak ponuro, w nocy był przymrozek, tak jest nieciekawie, no to po co ja to będę robić? Nie, masz to właśnie zrobić dzisiaj. To jest akcja, to jest to działanie, tak? To jest to działanie, które jest kolejnym albo pierwszym, albo kolejnym krokiem do tego, żebyś przybliżyła się do swojego wymarzonego życia. Bez tych kroków, bez podejmowania tak naprawdę tego działania każdego dnia, bez podejmowania świadomych decyzji, okej, nie chce mi się, ale pójdę na ten spacer, nie chce mi się, ale zapiszę tą wdzięczność, nie chce mi się, ale zrobię tą kolejną lekcję w kursie, to, to jest właśnie to, co spowoduje, że za rok o tym czasie ty nie będziesz pamiętała, kim ty byłaś rok temu. Nie będziesz pamiętała, bo zmiana będzie tak ogromna. I każdy, ja to powtarzam bardzo często i to nie jest żaden oklepany frazes czy hasło marketingowe. Każdy, każdy, każdy może zrobić swoją zmianę, ale potrzebujesz się w tą zmianę zaangażować. Nie tylko o niej myśleć, ale po prostu podjąć działanie. I teraz, moja droga, mój ulubiony temat, lekcja numer pięć. Zacznij od zbudowania fundamentu. I mam takie poczucie, że mnóstwo osób buduje swoją zmianę, chce się rozwijać i właśnie uczęszczają na live'y, są aktywni, chodzą na webinary, na wszystkie bezpłatne szkolenia, wyzwania i co tylko tam im się trafi. Natomiast cały czas tak jakby ten rozwój, moim zdaniem to jest taka forma pseudorozwoju albo to jest taki prerozwój, czyli taka prekampania, czyli coś, co jest przed tym właściwym tematem. To jest taki, takie ciągłe tylko zdobywanie wiedzy. Rozwój jest działaniem, rozwój jest praktyką, tak? To nie jest coś, co się, o czym się tylko wie, czego się tylko uczy. Oczywiście potrzebne jest nam bardzo studiowanie, potrzebne jest nam zdobywanie nowych informacji, bo wtedy w naszym mózgu tworzą się nowe po- połączenia neuronalne. I jeżeli my wracamy i wciąż powtarzamy sobie i powielamy te, te nowe, te nowe wiadomości, to w końcu te nasze, nasze neurony, te nowe połączenia, one się tak utrwalą, że staną się częścią naszej nowej osobowości, czyli ta wiedza tak jakby będzie zaktualizowana i twoja osobowość już będzie inna o tą porcję wiedzy. Natomiast sama wiedza to jest, to nie wszystko, to nie jest wszystko, bo wiedza, ta wiedza jest nam potrzebna, do, jest takim punktem wyjścia do tego, żeby podjąć działanie, bo mo-, potrzebuję się dowiedzieć, jak mam to zrobić, co mam zrobić, w jaki sposób mam to zrobić, ale potrzebuję w końcu podjąć ten, podjąć tą decyzję o tym, okej, to ja to dzisiaj zrobię. I teraz chciałabym Ci powiedzieć o tym, o tych, o tych fundamentach, czym jest tak naprawdę moim zdaniem fundament w naszym rozwoju osobistym i dlaczego on jest potrzebny. Fundamentem są nasze wspierające nawyki. Kiedy, jeśli odważysz się zrobić sobie taką, taką, taki na przykład tydzień obserwacji tego, co ty robisz każdego dnia, jak wygląda każdy twój dzień, tak, no może nie minuta po minucie, ale w takich sekwencjach, okej, jestem w pracy, to w pracy robię to, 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 w międzyczasie mam przerwę na kawę, jak mam przerwę na kawę, rozmawiam z tym, albo scrolluję Facebooka, albo jestem na Instagramie, albo dzwonię do kogoś bliskiego, albo robię coś tam jeszcze innego, albo płacę rachunki i tak dalej, i tak dalej.
Jak wygląda czas, kiedy ty jesteś w domu, tak? Co ty robisz w tym domu? Sprzątasz, nadrabiasz zaległości, gotujesz obiad, pomagasz dzieciom w pracy, później, nie wiem, siedzisz przed telewizorem, oglądasz jakiś kolejny, kolejny odcinek serialu yy, i może jeszcze w międzyczasie właśnie media społecznościowe, jakiś live rozwojowy, coś tam jeszcze, wieczorem padasz na twarz i tak naprawdę każdy kolejny dzień wygląda tak samo. I w trakcie tego naszego dnia tam jest nawkładane bardzo dużo nawyków, czyli takich zachowań, których, nad którymi my się nie musimy za-, zastanawiać, one po prostu dzieją się automatycznie. I sama nieraz złapałam się na tym, na przykład mój mąż mówił, y, mówił do mnie, że słuchaj, wysłałem ci coś na Messengera, weź, y, proszę wydrukuj mi to z poziomu komputera, tak? I ja wchodzę, otwieram mój komputer, wchodzę na, na Facebooka, żeby otworzyć Messengera i co robię? Przeglądam milion innych wiadomości, tylko nie tą, którą miałam zobaczyć, żeby wydrukować ten dokument. Albo wchodzę na Facebooka i patrzę, że mam, nie wiem, trzysta powiadomień, bo wrzuciłam jakiegoś fajnego posta, jest dużo komentarzy i tak dalej i, i mam dużo wiadomości, więc zajmuję się tym. A nie robię tego, co, co tak naprawdę miałam zrobić. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że to jest już nawykowe zachowanie, że jak wchodzimy w te media społecznościowe, tak, czy zaczynamy robić, zaczynamy tak jakby wchodzimy w jakąś sekwencję naszych zachowań, to to się po prostu, to to się po prostu dzieje, tak, to się po prostu dzieje. Więc, więc myślę sobie, że warto się nad tym zastanowić. Nawyki powinny Ci towarzyszyć, takie wspierające, rozwojowe nawyki na przestrzeni całego dnia, czyli powinnaś mieć kilka nawyków wspierających rano, kilka nawyków wspierających wieczorem i w trakcie dnia też takie przypominajki, nawyki, które będą Ci mówiły o tym, że Ty jesteś w tym rozwoju. Natomiast zawsze zaczynamy od wprowadzenia jednego bądź dwóch nawyków i ja zawsze będę Ci polecała do tego wdzięczność, ale o wdzięczności powiem w kolejnej, kolejnej lekcji. Kiedy, kiedy zaczyna się dziać w naszym życiu coś niefajnego, pojawiają się jakieś zewnętrzne okoliczności, jakieś dramaty, tragedie, pożary do zgaszenia i tak dalej, to nasze nawyki są tym, co pozwala nam wyjść na powierzchnię, wyjść z tego naszego dołka, z tego naszego bagienka, tak? Czyli te nasze nawyki powodują to, że my łatwiej wydostajemy się na powierzchnię, kiedy pojawiają się trudne emocje. Kiedy nie masz nawyków, to tak naprawdę czekasz nie wiadomo na co i bardzo często wchodzimy w takie przetrwałe emocje, czyli to są czasami tygodnie, czasami lata, zanim my zrozumiemy, że jesteśmy cały czas w jednym wydarzeniu, w jednej historii i w jednej emocji. Więc pomyśl sobie, od czego mogłabyś zacząć, albo jeżeli już masz jakieś nawyki, to co jeszcze możesz dodać do tych nawyków, tak, żebyś czuła z nich jak największą energię każdego dnia, żebyś wiedziała, że jeżeli je robisz, to robisz je po coś i że te nawyki tak naprawdę zmieniają twoje życie.
Kolejna lekcja, moja droga, nie śpiesz się. Cierpliwość to cnota, to bardzo ważna cnota w naszym życiu i zwłaszcza w naszym rozwoju osobistym. Jeżeli nie masz zbudowanej mm, sobie cierpliwości, to przeskakujesz z trenera na trenera, z live'a na live'a, chodzisz po szkoleniach, kupujesz coś, niczego nie kończysz, tak jakby, bo wydaje ci się, że ta zmiana powinna już przyjść. Zmiana przyjdzie wtedy, kiedy będziesz na nią gotowa, czyli kiedy staniesz się osobą, która ma te rzeczy, które ty chcesz mieć, tak? Czyli staniesz się tą osobą. Kiedy mówimy o rozwoju, bardzo często wyznaczamy cele, tak? Wyznaczamy, chcemy realizować jakieś marzenia swoje i to jest okej i to jest naprawdę bardzo fajne. Natomiast to nie ten cel jest ważny w tej drodze, tylko ważne jest to, kim my się w tej drodze stajemy. Więc, więc pomyśl sobie, czy być może nie sabotujesz siebie i swojego rozwoju, swojej zmiany własnym brakiem cierpliwości. Kolejna, siódma lekcja, uważność. Uważność na to, co się w tobie dzieje. Jeżeli, tak jak powiedziałam w kolejnej, poprzedniej lekcji, stajesz się nową osobowością, stajesz się kimś nowym w tej drodze do twojego celu, to potrzebujesz być uważna na to, kim ty się stajesz. Czy stajesz się tą właściwą osobą, tak? Czy stajesz się osobą, którą zawsze chciałaś być. I teraz uważność na to, jak ta osoba, nowa osoba ma się czuć, jak ty się chcesz czuć, jak ty chcesz o sobie myśleć, jakie chcesz podejmować decyzje, jakie chcesz mieć zachowania, jakie chcesz tworzyć doświadczenia, jakie chcesz czuć emocje. Czyli znowu ta pętla, tak? Wchodzimy w tą pętlę, ale teraz to ty decydujesz, kim ty masz się stać, więc to ty decydujesz, jakie tam będą elementy. I twoja uważność ma polegać na tym, żebyś się pilnowała, żeby właśnie być jak najwięcej w tej nowej roli, a unikać tego wszystkiego, co niewspierające, łapać te momenty, kiedy pojawiają się w tobie myśli niewspierające, dla ciebie trudne i kiedy będziesz miała wrażenie, że, no, że coś jest nie tak, że gdzieś coś poszło nie tak. Więc ta uważność jest naprawdę bardzo ważnym krokiem, bardzo ważnym fundamentem i myślę sobie, że z całego, z całej tej listy to umieściłabym ją na, na, na takim punkcie drugim, że to jest tak jakby podstawa tego naszego, tego naszego całego rozwoju. Kolejna rzecz, ta wdzięczność. Ja Cię zapraszam do mojego dziewięćdziesięciodniowego wyzwania wdzięczności, jeżeli jeszcze go nie praktykujesz, jeżeli go jeszcze nie ukończyłaś, nie rozpoczęłaś, nie jesteś w trakcie, to znajdziesz w opisie tego odcinka link do tego wyzwania. Wdzięczność jest tą emocją, której potrzebujemy, by zbudować tą nową rzeczywistość, by stać się tym człowiekiem, którym chce, potrzebujesz się stać, żeby mm, żeby móc to wszystko osiągnąć, co chcesz osiągnąć. Bez wdzięczności nic się nie zadzieje. I to zaraz nas ciągnie w kolejną lekcję, bo jak zaczniesz praktykować wdzięczność, to zobaczysz, jak wiele rzeczy dookoła ciebie jest, ludzi dookoła ciebie, którym, e, za których możesz być wdzięczna. A żeby być wdzięcznym, to tak naprawdę też potrzebujesz znaleźć w sobie zaufanie. Zaufanie, że to, czego potrzebujesz, przyjdzie, pojawi się w najlepszym momencie, że to twoje marzenia spełnią się, kiedy będziesz na to gotowa. Zaufanie mówi tam, nam tak naprawdę o tym, że, że um, ufam sobie, ufam ludziom wokół mnie, ale ufam też wszechświatowi, ufam Bogu i po prostu wiem, że to przyjdzie, że to się w moim życiu pojawi w najlepszej, w najlepszej formie, w najlepszej opcji, w najlepszej dla mnie tak naprawdę, naprawdę w najlepszym, najlepszym momencie, kiedy ja po prostu będę na to gotowa. I jeżeli masz problem z zaufaniem do siebie, to zdradzę Ci taką najprostszą technikę, oddychanie. Możesz sobie po prostu każdego dnia, kilka razy dziennie po minucie oddychać i oddychać z takim, z taką intencją, że wdychasz zaufanie, usuwasz te wszystkie blokady, które dzisiaj, dzisiaj cię blokują, czyli wdychasz zaufanie, wydychasz te wszystkie blokady. I to jest piękne, moja droga, i to działa wspaniale, bo to jest też nawyk. Zaufanie w pewnym momencie staje się naszym nawykiem. No i ostatnia lekcja, już będę, zmierzam do końca, zakochaj się w sobie. To jest główny i najważniejszy cel naszego rozwoju. To jest tak naprawdę e, wszystko to, po co my idziemy. To jest to nasze poczucie własnej wartości, to jest ta nasza pewność siebie. Ale przede wszystkim zakochaj się w sobie oznacza, że ty wiesz, kim ty jesteś, tworzysz siebie każdego dnia i nie pozwalasz, by w twoim życiu pojawiała się byle jakość. Nie pozwalasz na to, żeby twoje życie było przypadkowe, <clears throat> żeby w twoim życiu pojawiali się ludzie, którzy są dla ciebie niefajni, niewspierający, którzy z jakiegoś powodu są trudni. Kochanie siebie jest pilnowaniem swoich granic, jest wyznaczaniem tych granic, ale przede wszystkim jest też takim łagodnym, delikatnym patrzeniem na siebie, na swoje piękno, to zewnętrzne i to wewnętrzne, na pozwalanie sobie na akceptację tego, co jest niefajne, co jest trudne, co jest w nas być może do tej pory było nieakceptowane, tak? To jest miłość do siebie, zakochanie w sobie jest największym darem, jakim możemy sobie po-, podarować, więc chciałabym, żebyś od dzisiaj za każdym razem, jak spojrzysz w lustro, powiedziała, spojrzała sobie w te oczy i powiedziała do siebie: kocham cię, kocham cię z całego serca. I moja droga, to jest wszystko, co ja dla ciebie przygotowałam. Mam nadzieję, że wyciągniesz z tych lekcji wszystko to, co potrzebujesz. To jest mój prezent od ciebie, ode mnie na moje czterdzieste trzecie czterdzieste trzecie urodziny. I mam dla Ciebie jeszcze jeden prezent. Jeżeli, jeżeli chcesz się w sobie zakochać, jeżeli chcesz, żeby ten Twój rozwój rzeczywiście zaczął, zaczął być taki, jakiego, jakiego zawsze chciałaś, to ja Cię zapraszam jeszcze do, do poniedziałku, przedłużam promocyjną cenę na mój kurs Zakochaj się w sobie, więc jeżeli masz ochotę, zapraszam Cię, link znajdziesz w opisie, przeczytam Ci tylko, przeczytam Ci tylko jeden komentarz, który dostałam od mojej, od mojej, od mojej kursantki i ten komentarz właściwie jak na zawołanie pojawił, pojawił się dzisiaj, więc posłuchaj. Moim zdaniem to jest kurs, od którego zdecydowanie warto rozpocząć swój rozwój osobisty. Dlaczego? Odpowiedź jest prosta. Bez kochania siebie trudno kochać innych. Bez otwarcia się na wdzięczność za to, co już jest, nic nie cieszy. Za to wiara w siebie i swoje możliwości przenosi nas w inny wymiar, inny sposób działania i postrzegania wszystkiego wokół. Dzięki Beacie uwierzyłam, że jestem wystarczająco dobra, taka jaka jestem. Dziękuję i polecam z całego serca. Małgosia. I ja już nic więcej nie dodam. Myślę, że Małgosia powiedziała wszystko to, co ja zawarłam w tym kursie. Dziewięć medytacji, dziewięć workbooków, dziewięć tygodni i ka- na każdy dzień tego tygodnia osobna lekcja wideo i praca z nawykami i z wszystkim tym, co, o czym ja Ci dzisiaj mówiłam. Więc moja droga, podejmij najlepszą dla siebie decyzję, sprawdź tą promocję i zapraszam Cię z całego serca. Do zobaczenia.